W największym górniczym mieście Europy. Ruda Śląska to największe górnicze miasto w całej Europie. Ale chcę wam powiedzieć, że to, że w Polsce górnictwo istnieje, nie wszystkim się podoba. Kiedy rozmawialiśmy z rządem, to usłyszymy, usłyszeliśmy o tym, że nie możemy na ten rząd źle mówić, bo on jest dobry, ten rząd. Bo mógł zlikwidować osiem kopalń, a chce zlikwidować tylko cztery. W tym kopalnię Pokój. Ale chcę wam również powiedzieć, że w tym planie rządowym, o którym mówili, mówi się o tym, że wśród tych ośmiu kopalń, które miały być zlikwidowane, są wszystkie trzy rudzkie. Halemba, Bielszowice i Pokój. I chcę wam powiedzieć, że jeżeli pozwolimy na realizację tego planu likwidacji górnictwa, to dzisiaj zamkną tą kopalnię, ale za pół roku przyjdą tutaj i będą wam tłumaczyć, że trzeba zamknąć także Halembę i Bielszowice. Więc dzisiaj niech nikt na Śląsku nie czuje się bezpiecznie. Żaden górnik, żadna kopalnia nie ma gwarancji, że będzie istnieć i pracować, ponieważ temu rządowi nie chodzi o naprawę górnictwa. Temu rządowi chodzi o likwidację górnictwa. To jest najgorszy rodzaj goebbelsowskiej propagandy, kiedy zarzynanie, mordowanie ludzi, kiedy zarzynanie i mordowanie ludzi naz- nazywa się rozwiązywaniem jakiejś tam kwestii. Oni rozwiązują kwestię nierentowności górnictwa poprzez mordowanie ludzi, którzy tutaj są.
Przywitajmy kolegów z kopalń odkrywkowych, którzy nas przyszli wspomóc.
Bardzo dobrze. O tym też za chwilę chcę powiedzieć. Cała Polska wstaje ko- z kolan i to widać po tym, jakie poparcie mają górnicy na Śląsku. Właśnie przyjechali do nas przedstawiciele odkrywki.
Brawo! Brawo! Witamy!
Odkrywka, odkrywka to są związki zawodowe działające w kopalniach węgla brunatnego w Bełchatowie. To są związki zawodowe działające w polskiej energetyce.
Witamy! Witamy!
Nie damy się podzielić, nie damy się skłócić.
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Dziś są z nami nasi koledzy z kopalń węgla brunatnego, których usiłowano wykorzystać do tego, żeby likwidować kopalnię węgla kamiennego. Ale wśród nich także nie ma zgody na to, żeby ich kopalnie w tej chwili biły rekordy wydobycia węgla brunatnego, tylko po to, żeby sczerpać jak najszybciej tamte złoża. I ci ludzie, którzy mogli tam pracować dwadzieścia pięć lat, będą tam pracować dziesięć lat, dlatego że trzeba teraz wykończyć górnictwo węgla kamiennego węglem brunatnym. Nie damy się podzielić. To nie jest dziewiętnasty wiek. Jesteśmy mądrymi, inteligentnymi ludźmi, którzy wiedzą, co, o co w tej grze chodzi. Chcę również powiedzieć, że jeszcze w tym tygodniu przyjadą do was rybacy, polscy rybacy, którym kiedyś górnicy pomagali, kiedy mieli problemy z połowem dorsza. Myśmy jeździli do nich. Oni dzisiaj powiedzieli, będziemy z wami. W przyszłym tygodniu przyjadą tutaj, żeby wychodzić na ulicę razem z nami. Rolnicy i chłopi z Lubelszczyzny, Kujawsko-Pomorskiego, Zachodniopomorskiego. Cała Polska jednoczy się z nami. Cała Polska jest dzisiaj z górnikami. Nie z Kopacz, z górnikami. Nie z rządem, tylko z nami. Dlatego, że wszyscy wiedzą, że to nie chodzi o żadne przywileje, że to nie chodzi o żadne zwalczanie nierentownych kopalń, tylko to chodzi o to, żeby złamać kręgosłup społeczeństwu, bo to nie jest wojna ze związkami, to nie jest wojna z górnikami, to jest wojna ze społeczeństwem. Tylko górnicy potrafią powiedzieć nie, potrafią wstać z kolan i uderzyć w gębę tym wszystkim,
Brawo! Brawo!
którzy wyciągają ręce po nasze miejsca pracy i chcą odebrać chleb naszym rodzinom. Powiem Państwu tak, dzisiaj padło wiele od rana słów emocjonalnych, gniewnych, wiele gestów i być może wiele z nich zostało wypowiedzianych niepotrzebnie. Ale jeśli ktoś chce nam dzisiaj wypominać to, że mówimy posłom P O, żeby się opamiętali, że mówimy ludziom, którzy plują na Śląsk i na górnictwo, żeby zaprzestali tego szczucia na nas, że mówimy posłom ze Śląska, kto ci jest bliższy? Mieszkaniec Rudy czy twój kolega z Pomorza, który mówi, że tu nieroby są? Po czyjej stronie staniesz?
Brawo!
Że Mówimy im, żeby się opamiętali. To powiem tak, nie myśmy zaczęli. Nie myśmy zaczęli. Pamiętacie, jak pół roku temu na schodach Urzędu Wojewódzkiego do całego Śląska premier rządu mówił: nie będzie likwidacji kopalń, żaden górnik nie straci pracy.
Pamiętamy!
Pamiętacie, jak premier Kopacz przyjechała na Barbórkę na Ziemowit i czołem biła do ziemi przed górnikami, mówiąc: należy szanować waszą pracę i wasz zawód, a ja będę górnictwo rozwijać. To kto tu nakłamał? Kto oszukał tych ludzi? I kto ma klęknąć i przeprosić? To na pewno nie my. Nie poddamy się! Zwyciężymy! Władza, która kłamie, nie ma prawa wymagać od obywateli, żeby byli jej posłuszni. Jeśli będziecie robić to, co do was należy, ratować nasze miejsca pracy, dbać o naszą przyszłość, o przyszłość naszych dzieci, wtedy was będziemy szanować. Teraz nie! Szczęść Boże!